Kiedyś ta droga była w formacie 2+1, jeśli chodzi o pasy drogowe. Obecnie trwa rozbudowa do pełnego standardu 2+2. Mowa o S19, czyli części międzynarodowego projektu Via Carpatia. Zatem ruszamy w trasę. Zapraszam.
Cześć! Ja dostałem pod koniec grudnia nagranie z przejazdu drogą ekspresową S19, która obecnie na północ od Rzeszowa jest modernizowana, także przejedźmy się nią. Ja mam na imię Janek, to jest kanał Janek Gada Ciekawostki, Historie, Podróże. Zaczynamy dzisiejszy odcinek. Czas start!
A zaczynamy nasz przejazd od autostrady A4. Znajdujemy się obecnie na północnej obwodnicy miasta Rzeszów. Właśnie w tym miejscu, gdzie przejeżdżamy, miały kiedyś powstać bramki, gdzie opłacałoby się przejazd tym fragmentem autostrady. I zaraz dojedziemy do węzła Rzeszów Zachód. Zaraz miniemy zjazd w prawo w kierunku Rzeszowa i też Barwinka. Oczywiście mowa już tu o S19 zachodniej obwodnicy Rzeszowa i obecnie w pełni budowanej drodze w kierunku przejścia granicznego ze Słowacją, ale o tym słów kilka już za moment. Tymczasem na moment niebo przeciera się, ale czarne chmury jeszcze się pojawią. Mijamy węzeł drogowy Rzeszów Zachód. Możliwy jest tu tylko zjazd w prawo, czyli w kierunku południowym. I jak wspomniałem, to już droga ekspresowa S19. Prowadzi ona tylko do węzła Rzeszów Południe i tam trzeba zjechać z niej na przykład na trasę południową, która jest drogą wojewódzką 883. Reszta S19 na południe od Rzeszowa jest w budowie i co ważne, całość jest w budowie, bo jak podała Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, w listopadzie 2024 roku podpisano kontrakt na ostatni fragment tej części trasy S19 Jawornik-Lutcza.
Który wart będzie 1,9 miliarda złotych i będzie miał długość zaledwie 5 km. Realizować go będą firmy Gulermak i Budimex. Skąd takie ceny? Na południe od Rzeszowa mamy góry i doliny, co powoduje duże problemy przy projektowaniu i budowie, czyli estakady i tunele. Przykładem jest tutaj tunel drogowy budowany na odcinku Rzeszów Południe-Babica i będzie on miał długość 2,2 km. Drążyć go będzie maszyna TBM, pieszczotliwie nazwana Karpatka. I jak czytamy na serwisie money.pl, produkcja elementów obudowy tunelu, tzw. Tubingów, odbywa się w hali prefabrykacji bezpośrednio na placu budowy. Zlokalizowana ona jest w Lutoryżu, w miejscu, gdzie docelowo będzie funkcjonowało miejsce obsługi podróżnych MOP Lutoryż. Wyposażona jest w linię produkcyjną 4 suwnice. Największa z nich ma udźwig 60 ton i węzeł betoniarski. Także rozmach niezwykły. My tymczasem jedziemy dalej A4, ale też ten odcinek stanowi trasę S19 i już za niedługo będziemy odbijać w prawo. Ten zjazd jeszcze pomijamy, to droga krajowa numer 9 w kierunku północnym lotniska Jasionka i Radomia. Pojawiały się już kiedyś pomysły budowy drogi ekspresowej S9, ale na razie nic nie wiadomo o rozbudowie tej drogi do tego standardu. My tymczasem wciąż trzymamy się autostrady A4.
Dojeżdżamy do węzła Rzeszów Wschód i tutaj będziemy odbijać z A4. Jest tutaj możliwy przejazd w kierunku południowym Rzeszowa, drogą krajową numer 97, ale my trzymać się będziemy S19 w kierunku północnym Lublina. Na rozjazdach powiem co nieco już o Via Carpatia, którą stanowi S19. Jest to droga, która ma łączyć na północy litewską Kłajpedę nad Morzem Bałtyckim z na południu greckimi Salonikami, które znajdują się nad Morzem Egejskim. Inicjatywa ta powstała w 2006 roku i szczegóły jej ustalono tuż obok Rzeszowa w Łańcucie podczas konferencji Jedna droga, cztery kraje. W spotkaniu tym uczestniczył m.in. prezydent Lech Kaczyński, stąd zaraz zobaczycie tablicę Via Carpatia imienia Lecha Kaczyńskiego.
Wtedy też powstała tak zwana deklaracja łańcucka, która mówiła o powstaniu transgranicznej drogi na osi północ-południe. W 2010 roku do inicjatywy tej drogi poza Litwą, Polską, Słowacją i Węgrami przystąpiły Bułgaria, Rumunia i Grecja. Ma być to w przyszłości najdalej na wschód wysunięta droga szybkiego ruchu w Unii Europejskiej. O postępie prac jeszcze za chwilę opowiem, ale teraz jeszcze jedziemy na odcinku, który nie wymaga obecnie modernizacji. To jeszcze w tym miejscu powiem, że jeżeli chodzi o ten międzynarodowy projekt, to jedynym państwem, gdzie w pełni ukończona jest Via Carpatia, są Węgry. W Polsce prace są dość zaawansowane, a najmniej proporcjonalnie do długości trasy są na Słowacji. Co ciekawe, od Preszowa w stronę Polski droga ma standard jednojezdniowy i tak zbudowana jest już obwodnica Świdnika. Spoglądając na tą grafikę, to warto jeszcze dodać, że Via Carpatia będzie miała swoje rozgałęzienia. Między innymi nią będziemy mogli się dostać do rumuńskiej Konstancy, czy też do bułgarskiej miejscowości Svilengard, gdzie jest przejście graniczne z Turcją. Jak widzicie, tablice o zwężeniu i ograniczeniu prędkości, ale zanim opowiem coś więcej o tej przebudowie, to parę ogłoszeń parafialnych.
I słuchajcie, my na moment przerwamy, bo ja bardzo gorąco i serdecznie chciałem podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał i chciałbym zachęcić inne osoby, żeby też to zrobiły. Obecnie te osoby właśnie Wam się wyświetlają. Dzięki wielkie, że jesteście. Chciałbym też gorąco zachęcić na przykład do postawienia mi wirtualnej kawy. Możecie to zrobić przez serwis Buy Coffee To łamany przez Janek Gada. Oczywiście śmiało i gorąco zachęcam do zostawienia lajka, komentarza, a także subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek na moim kanale, a my jedziemy dalej.
Wjechaliśmy już na plac budowy. Mamy tutaj ograniczenie do 70 km na godzinę. Zaledwie w dwóch miejscach wjedziemy na przekrój drogi 2+2. W pierwotnej formie ta droga była zbudowana, jak wspomniałem na początku tego wideo, jako 2+1 i ciekaw jestem, czemu od razu nie podjęto decyzji o budowie drogi ekspresowej w pełnym formacie. Pewnie zadecydowała kwestia budżetowania, ale chyba dość jasne było, że najważniejsza arteria na wschodzie Polski i potok samochodów tylko będzie wzrastać. Przy okazji po prawej stronie, jak widzicie, jeszcze nie jest nawet rozpoczęta budowa tego fragmentu, nie mamy nasypów i pewnie tutaj będzie szedł jakiś obiekt inżynieryjny, który jeszcze jego budowa nie została rozpoczęta. I spójrzmy raz jeszcze po prawej stronie, tutaj mamy już rozpoczęte prace budowlane. Za moment ograniczenie do 60 km na godzinę i wjeżdżamy na fragment drogi w przekroju 2+2 bez węzła drogowego, ale tutaj mamy również ograniczenie do 70 km na godzinę. Mimo wszystko niektóre samochody chcą tutaj wyprzedzać, niestety troszeczkę łamiąc przepisy drogowe i dozwoloną prędkość.
Przed nami już za moment będzie MOP, czyli miejsce obsługi pasażerów Stobierno, które będzie po prawej stronie i może być to miejsce wykorzystywane tylko przez pojazdy i pasażerów jadących w kierunku Lublina. I ponowne ograniczenie prędkości do 60 km na godzinę z racji pewnie włączających się pojazdów, które ruszają z tego miejsca obsługi pasażera, które przed chwilą minęliśmy po prawej stronie. Tutaj po prawej stronie, jak widzicie, mamy miejsce, gdzie można się awaryjnie zatrzymać. To jest jeszcze pozostałość ze starego przekroju drogi. Jak widzicie, prace budowlane tutaj po lewej stronie postępują. Nawet spotkamy maszyny budowlane.
To teraz jeszcze parę słów o samej modernizacji S19 Jasionka Sokołów Małopolski, bo na takim kierunku jedziemy, ale na grafice napis jest oczywiście na odwrót, czyli północ-południe. Wartość to prawie 273 miliony złotych, ale trochę może dziwić długość realizacji projektu, bo prawie 4 lata od 2022, czyli jeśli nie będzie opóźnień, to pojedziemy zmodernizowaną drogą dopiero w trzecim kwartale 2026 roku. Poza 20 obiektami inżynieryjnymi wykonawca będzie musiał przebudować dwa mopy, Stobierno oraz Nienadówka. Dojeżdżamy do węzła drogowego Sokołów Małopolski. I tutaj ciekawostka, dlaczego Małopolski, jesteśmy na Podkarpaciu. Warto pamiętać, że kiedyś historycznie nazwa tej części kraju była Małopolska Wschodnia.
Kolejny węzeł drogowy i jak wspomniałem przekrój 2+2 plus oczywiście trzeci pas do zjazdu. Tutaj możemy wjechać na drogi wojewódzkie. Pierwsza to numer 875 na kierunek Leżajsk, a druga to Łańcut o numerze 881. Oczywiście też możemy wjechać tutaj do Sokołowa Małopolskiego. A tymczasem przed nami koniec przebudowy przy węźle drogowym, do którego się zbliżamy, a mianowicie Sokołów Małopolski Północ. Warto dodać, że dla tego regionu jest to bardzo ważna droga i tej okolicy, ponieważ tutaj znajdują się dość duże ośrodki miejskie, jeżeli chodzi o Podkarpacie. Mowa tutaj między innymi o takich miastach jak Nisko, czy też Stalowa Wola. A i proszę też nie mylcie Stalowej Woli z Żelazową Wolą. Zbliżamy się do końca przebudowanej S19 i zaraz też będziemy kończyć przejazd w tym wideo.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten przejazd. Mam nadzieję, że Wam się podobało i chciałbym Was bardzo gorąco zachęcić do zostawienia oczywiście lajka, komentarza, subskrypcji mojego kanału. Możecie również mnie wesprzeć. Wszystkie linki tam macie poniżej, a teraz pojawiają Wam się inne proponowane filmy. Także do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!